Dziś opowiem Wam jeszcze raz o pile taśmowej. Minęło 2 miesiące. Poznałem już ją bardzo dobrze. Cały czas pracuję, jak tylko potrzeba i nic się poważniejszego nie dzieje. Jedyna rzecz, co zmieniłem przez te 2 miesiące, to zmieniłem piłę taśmową. Tu miałem założone oryginalnie drobne ząbki, a zmieniłem sobie na grubsze. Bo po prostu jak tniemy grubszy materiał, to zakładamy piłę z grubszym, więcej zębów na cal, a jak tniemy cieńsze pręty, to zakładamy piłę z drobniejszymi ząbkami. Wraz z maszyną dostałem dwie taśmy, także nie wiem, <laughs> czy szybko pojadę, bo to na razie tnę tak, żeby posłuch był w miarę dobrany, nie za szybko, nie za wolno, tak jak potrzeba. Po prostu trzeba też wsłuchiwać się w przecinarkę, bo czasami na jednym materiale stalowym po prostu idzie to szybciej przy tej samej średnicy, a na innym materiale idzie to wolniej. Tutaj mamy taki zaworek igiełkowy i za pomocą tego zaworku możemy sobie regulować. Tu jest zawór kulowy, który odcina całkowicie i powoduje to, że piła zatrzymuje się w tym miejscu, co chcemy. Jak już skończymy pracę, to najlepiej jest, żeby było to zluzowane i opuszczone do samego dołu. Zawsze, żeby piła była, tak jak to się mówi potocznie, zaparkowana. Dopiero wtedy, jak chcemy powtórnie jej użyć, wtedy podnosimy do góry, zamykamy, znaczy tamten zaworek i wtedy możemy leciutko sobie podnieść do góry. Tu są dwie części jakby prowadzące taśmę. Tu jest jedna, która jest praktycznie na stałe, jej wcale się nie przestawia. Tutaj jest druga i ta jest bardziej ruchoma i tą możemy sobie regulować. Im tniemy cieńszy materiał, wtedy zbliżamy, a na przykład jak tniemy grubszy, wtedy możemy sobie odsunąć. A ja przeważnie najgrubszy materiał, jaki cięłem, to fisto. Także to nie tylko tyle, że po prostu dłużej, ale też ładnie wszystko dobrze szło. Teraz tak, tutaj mamy układ chłodzenia i tu jest taki zaworek 1/4 cala i tu, który nam podaje chłodziwo na brzeszczot.
U góry jest wyłącznik. Czasami jak coś przycinamy, szczególnie by to było przydatne, jakbyśmy pracowali tą piłą w pozycji pionowej, bo ona jeszcze ma przystawkę, że możemy ją sobie wyprostować i w pozycji pionowej ciąć. Ale ja jeszcze z tego nie korzystałem. Tutaj jest kontrolka, że jest podłączona do sieci, bo ja nie mam podłączonej jej na stałe, po prostu mam gniazdko siłowe 16 i podłączyłem sobie i jak potrzebuję, to ją podłączam, a jak potrzebuję, to wyłączam. Teraz tutaj tak, później za tym jest włącznik przecinarki taśmowej, o, czyli ona sobie pracuje i jednocześnie chłodzi piłę. A teraz robi go wyłączone i pracuje sama taśma. Tu jest wyłącznik, to możemy zatrzymać. Nieraz szczególnie to jest przydatne, jak tnę na przykład 5 milimetrowe plasterki. Dlatego, że materiał może się tutaj dostać pomiędzy ten korpus tutaj maszyny, a piłę taśmową i może nam uszkodzić. Także wtedy jak widzę, że już docina, to nieraz nie dotknie nawet, wyłączam i wtedy podnoszę piłę taśmową tutaj do góry i to sobie delikatnie odginam i już mam ucięte. Często tak było na przykład jak chciałem krążki FI 60 na 5 mm grubości, to wtedy musiałem to pilnować. Później tutaj jest tak zwany drugi wyłącznik awaryjny, to w razie czego, ale nie był jeszcze potrzebny i lepiej niech nie będzie potrzebny i niech sobie po prostu tylko tutaj będzie. Tutaj mamy taką fajną jakby instrukcję, pomoc, bo tu jest <coughs> przepraszam, naprężanie taśmy. Jak wymienimy taśmę, to tutaj mamy naprężacz taśmy. Kręcimy w prawo, to naciągamy, w lewo luzujemy. I tutaj jest tak zwany tak, taśma za luźna, na żółto jest oznaczone, zbyt mocno napięta, na czerwono. I najlepiej jak jest w tej okolicy zielonego pola. No to tu jeszcze można by było powiedzieć. Układ chłodzenia jest zalany, tak jak, nie wiem, już na poprzednim filmie mówiłem. Jest zalany płynem do spryskiwaczy razem Z koncentratem, który tutaj razem dostałem od firmy, razem z maszyną. No i jeszcze powiem, że tylko dopiero około pół buteleczki tego zużyłem. I to wszystko dobrze się spisuje, ale już teraz pewnie już wiosna, lato, to doleję trochę wody, a jak już będę zmieniał na zimę we wrześniu, to z powrotem przejdę na płyn do spryskiwaczy. Tutaj jest tak zwany wyłącznik krańcowy. Jak przecinarka opadnie do końca, to nam wyłącza. Tutaj mamy taką blokadę specjalną do transportu i blokuje się tu od spodu i ja ją po prostu wykręciłem i teraz normalnie można pracować. Co by jeszcze? Czasami mówił się, żeby się przydała większa, ale ta tak do takiego, jakby powiedzieć, warsztatu niedużego jest zupełnie wystarczająca. Przecież jakbym potrzebował FI praktycznie do FI 150, to spokojnie można na niej ciąć, chociaż mam FI 180. Pewnie powoli też by ucięła. Troszkę dłużej, ale też by ucięła. Silnik jest tutaj dość mocny, także praktycznie ona idzie jakby tak z takim posuwem, jaki chcemy uzyskać. Tu jest reduktor, tu jest napęd silnika, tu są koła pasowe, trzy pozycje i tutaj jest później ślimak, ślimacznica i dopiero jest na duże takie koło i z drugiej strony jest duże koło i po tym kole przesuwa się taśma. Także jak nie pracujemy, to zostawiamy pozycję zawsze tej ostatniej. A i fajnie. Tu jest fajnie jeszcze, zobaczcie, imadło, bo się przesuwa. O, przesuwa się. I później na przykład kładziemy, mocujemy i tu szybko możemy sobie zacisnąć. To jest bardzo przydatna rzecz. Tu jest ogranicznik, ale jeszcze powiem Wam, że jeszcze nie korzystałem z tego, bo troszeczkę tak do grubszych materiałów będę musiał sobie coś zrobić, coś takiego samego, żeby można ciąć pręty cieńsze, bo jest po prostu troszkę tu za daleko. Ale jest. No a tutaj tylko wtedy zluzować to wystarczy. Luzujemy i już możemy sobie odsunąć i już jest materiał zluzowany. Także tyle. Jakbyście mieli jakieś pytania, to piszcie, chętnie Wam odpowiem. Dziękuję.